Dzień dobry moi drodzy, Jakub Klawikowski z tej strony i to jest ten kanał, na którym wam opowiadam o kulisach mojej pracy, o tym jak film...
Witajcie!
<laughs> Jezus Maria. Nie strasz mnie tak. Tak właśnie wygląda nagrywanie w domu, a dokładnie to na balkonie. A co ja dzisiaj właściwie chcę wam przekazać? Co wam chcę powiedzieć? Zapytam was tak na początek vloga. Czego chcielibyście się nauczyć? Czego nie wiecie w zakresie filmowania? Co was zastanawia? Czego nie możecie znaleźć w internecie? Jestem bardzo ciekaw waszego feedbacku, bo robimy te wszystkie nasze rzeczy edukacyjne właśnie po to, żeby dawać jak największą wartość, żebyście wy dostali to, czego potrzebujecie. Jeszcze mam też drugie pytanie. Gdzie najbardziej lubicie oglądać jakieś live'y? Bo zastanawiam się nad tym, nie robiłem nigdy live'a na YouTubie, może to jest czas, żeby w to wejść. E, czy wolicie oglądać takie live'y na YouTubie, na Facebooku, czy może na Instagramie? Co jest najwygodniejsze? Takie średnio korzystne to światło. W środku dnia pada centralnie z góry, ale jakoś sobie poradzimy. Reakcje na ten film, który wrzuciłem już niecały tydzień temu, czyli myśli, nasunął mi taki wniosek, a właściwie to jest potwierdzenie tego, co już od dawna wiem, że autentyczność to jest podstawa, jeżeli chodzi o tworzenie treści do internetu. Bo w tej chwili mnie przynajmniej Facebook zalewa bardzo wieloma reklamami typu e, social media marketing, jakieś tunele sprzedażowe, jak zoptymalizować sprzedaż online, produkty online, bo rzeczywiście też się tym interesuję, bo też yy, więcej działam w zakresie oferowania naszych usług poprzez sieć. To, co jest taką podstawą, to, co jest takim fundamentem, to jest autentyczność. Musisz mieć jakiś realny produkt, realną usługę, która odpowiada na potrzeby, a jeżeli nie masz, tylko ciągle się uczysz, to też po prostu pokazujesz, co robisz, jak to robisz w różnych warunkach w domu, e, tak jak ja teraz na przykład na balkonie, być może słyszycie sąsiada tutaj obok. To odsłanianie się, pokazywanie pewnych nawet niedoskonałości, to buduje tę wiarygodność, już mówiłem o tym nieraz, ale ilość komentarzy, jaka przyszła, możecie je sprawdzić pod tym ostatnim filmem, no to, to jest taki duży kop dla mnie, żeby dalej iść w tę stronę i odkrywać, wyciągać tak ze środka różne rzeczy, które gdzieś mi chodzą po głowie, bo jak się okazuje, wielu osobom też chodzą po głowie.
I jeżeli wy też macie coś, co was tak e, gdzieś od środka wierci i nie daje spokoju, to może trzeba pomyśleć, jak to wyciągnąć na świat i jak się tym podzielić. Ja mogę wam pomóc w tym, jeżeli to w jakiś sposób by było związane z filmem, to piszcie komentarze. No i co tam w ogóle u nas? No generalnie to w przyszłym tygodniu, czyli teraz we wtorek najbliższy, chyba nie będzie takiego webinaru jak zawsze robiliśmy, ale przygotowujemy kilka innych ciekawszych, ciekawszych, po prostu innych nowych rzeczy, o których wam powiemy w najbliższych dniach. Zobaczymy, niektóre jeszcze są objęte troszkę tajemnicą, ale będzie ciekawie. Rozwijamy nasze różne treści online'owe. Więc sprawdzajcie profil A S F Studio, ale tutaj na swoim Jakub Klawikowski też będę wrzucał na Facebooku. Wszystkie linki macie w opisach. No i pamiętajcie, zostawcie mi wiadomość, czego chcecie się dowiedzieć, czym ja mogę się podzielić z wami, co wam najbardziej pomoże. Taki e, vlog balkonowy. Cały. W ogóle mam taką myśl, że zrobiłem tydzień temu ten film i teraz taka presja, żeby następny był równie dobry. No ale to tak nie będzie, bo wrzuca się różnorodne materiały. Niektóre są poradnikami, niektóre są vlogami, niektóre są artystycznymi dziełami i takie artystyczne dzieła jak ten sprzed sześciu dni będą się pojawiać, ale w momencie, kiedy będzie na nie wena, będzie na nie e, jakaś, jakiś pomysł, bo tego nie można robić tak e, taśmowo, przynajmniej e, ja tak uważam, że jeżeli to ma wychodzić gdzieś realistycznie, no to trzeba to robić wtedy, kiedy jest na to pomysł. Więc bądźcie czujni, bo na pewno się jeszcze coś pojawi. A tymczasem klikajcie w subskrypcję, w dzwonek na Instagramie, na Facebooku i nowość, jestem też na TikToku, więc jeżeli jesteście na TikToku, to też znajdziecie opis, w opisie znajdziecie link i tam klikajcie. Do zobaczenia.